Hej kochani, witajcie w 8. dniu Vlogmasu. Wczoraj Vlogmasu nie było i żadnego filmu, bo wczoraj trochę źle się czułam i nie dałam rady wam film nagrać, ale dzisiaj już postaram się coś wam nagrać. I oczywiście zaczniemy otwieranie kalendarzy adwentowych. I oczywiście idę teraz na górę pić kawkę, więc zabieram was ze sobą. Idę właśnie na górę pić kawę. Jestem w kuchni, Maciek mi robi kawę. Codziennie mam kawę robioną. <laughs> Kochani, piję kaweczkę z mężem. Maciek mi zrobił właśnie taką pyszną, pyszną kawę. I wiecie, co mi powiedział? <laughs> Ja wam powiem, jaki tekst zaraz wam powiedział. Wam pokażę właśnie kawę Maćka. Nie wiem, czy będziecie widzieli. O, to jest Maćka kawa. W takim właśnie kubku, taki wiecie, warsztatowym. Proszę, to kawę, zwracam kawę. <laughs> Dlaczego, kochanie? No i co zaraz wam powiem, co Maciek mi teraz <laughs> powiedział, nie? Pytam się, gdzie jest cukier? A on mówi, gdzie jest cukier?
W cukrowni.
W cukrowni, tak. W cukrowni jest cukier. <laughs> Tak Maciek mi powiedział, w cukrowni. A ja piję właśnie kawę, taką cieplutką. No i będę później otwierać dla Was kalendarz adwentowy. Oczywiście postaram się, że w tygodniu, nie wiem czy dzisiaj, czy w tygodniu, żeby pójść na jarmark białostocki. Wybrałam się ten jarmark białostocki i wybrać się nie mogę. Dobra, kochani, dopijam kawkę i później do Was jak coś przyjdę. Kochani, otworzyłam kalendarz dla Belli i to oczywiście otworzę i Wam pokażę, co to jest. Wam pokażę takie właśnie jakieś marmela, <laughs> ale nie jestem pewna, więc taki właśnie długi dzisiaj właśnie ósemce był przysmak. Zjadłaś już? No i przechodzimy do innych kalendarzy adwentowych. No i otwieramy dwa okienka, bo wczoraj nie nagrywałam, nie otwieram kalendarzy adwentowych, więc dzisiaj dwa okienka pójdą. Pierwsze to będzie siódemka, czyli wczorajsza. I taki właśnie gąbeczka. Już balanicy nie mam. Taka gąbeczka. A dzisiejsze okienko, ósemka. I dzisiejsze okienko w ósemce. Zobaczymy, co tutaj jest, co Maciek spakował. I też ten duży kalendarz będziemy po dwa okienka dzisiaj otwierali. Już wam mówię, co to jest. To jest eyeliner w pisaku, więc tak właśnie wygląda. Pokażę, jaką końcówkę ma. Więc to jest kolejna rzecz. I tutaj szukamy dwa okienka. Tutaj siódemka ma pod spodem. Tutaj mamy coś tak. Dwie rzeczy. Ja wam pokażę jakie. Taki zestaw mamy.
I mamy taki kubeczek z dodatkiem, taki czarny. To jest dzisiaj w siódemce zaległej. No i dobra, i szukamy ósemkę. Ósemkę jest tu. Ósemeczka. Od razu te pudełka pakuję do worka. Tutaj mam taki zestaw, zegarek i bransoletka. A tutaj mam takie usteczka. I to jest do ust maseczki. Mam nadzieję, że tutaj nic nie wyleję. Takie, oczywiście nie będę otwierać, ale takie maseczki do ust, więc to dzisiaj było w tych dwóch okienkach. Więc tutaj będzie do schowania. Już oczywiście widzicie, już mniej zostaje okienek. No dobra. Przechodzimy do tych kalendarzy adwentowych, tych kolejnych. Tutaj mam dwa okienka, czyli siódemka w tym DIY właśnie różowym. Wyjmę. Tutaj mamy błyszczyk szminkę. Tak wygląda. Więc to jest kolejna rzecz. I tutaj ósemka, czyli dzisiejsze okienko. Tutaj mi się tych kosmetyków nazbierało. Uj, szmineczka. Zaraz wam pokażę, jak to szmineczka wygląda. Taka szminka. No i dobra. Więc te dwie rzeczy tu mam otworzone. Tak, na odmiany trochę. I szukam tutaj siódemka, czyli wczorajsze okienko. Tutaj mam balsam. Nie wiem, czy widzieli. Więc tutaj to jest pierwsza rzecz z okienka. To jest lip, czyli balsam do ust. Więc fajny. Takie kropelki ma chyba, bo może to dlatego, że może to jest ciepło, dlatego. Tak właśnie wygląda. Tak ładnie pachnie. Dobra, więc to jest kolejna rzecz. I ósemka, czyli dzisiaj. Dobra, i ósemka. O, no, pokażę, co to jest.
Tworzę i to jest rozświetlacz. Mieliśmy róż, teraz mamy rozświetlacz. Fajny. Taki szampański. Tak wygląda. Ładny. Ja może bardziej. Ładny. Tutaj oczywiście nie będę swatchować, bo możliwe, że dam na prezent komuś. Dobra, kochani, i teraz mały DIY. I siódemka. Siódemka jest. Siódemeczka. Kredka. Taka złota kredka fajna. Z Max & More. I ósemka. Znalazłam się ósemkę. Taka duża już ósemka. I tutaj mamy paletkę. Teraz wam pokażę, jak paletka wygląda. Tak, jest taka ładna. Lusterkiem. Tak pokażę. Piękne kolory. I to jest Stand as the Stars. Jest taka paletka ładna, widzicie? Na to nie możecie zobaczyć. <laughs> Więc kolejna fajna rzecz. I teraz ten może kalendarz. Od razu tutaj mam obok, więc tutaj biorę. Wezmę tak, zrobię, bo tutaj mam piątkę, to nie. Siódemkę szukam. A, tutaj jest siódemka. Bo <clears throat> w tym kalendarzu tak okienka jest, siódemka jest zakryta, że się nawet ciężko zobaczyć. Ja mam eyeliner. Taki. Wydaje, że chyba to jest do piegów albo do oczu. Coś takiego. Taki niebieski. Tutaj mam taki stempelek. Chyba tak. To jest do oczu taki niebieski eyeliner. Taki fajny. Więc super. Więc to już jest otwarte. No, a nie. Ósemki jeszcze nie otworzyłam. Już chciałam zamykać. Dobra, ósemkę. I tutaj mamy róż. Taki bel róż. Widziałam tyle kalendarze, więc mogę się zgubić. <laughs> Taki właśnie ładny róż, więc super, więc kolejna fajna rzecz. Może z Balei. Uj, spadło. No nie mogę znaleźć. A jest siódemka, schowała się tutaj. Gdzieś ta siódemka.
I tutaj mamy pewnie do prysznic, do żel. Albo kremowy żel pod prysznic. Później oczywiście zobaczę, co to jest dokładnie, ale taka fajna rzecz. Zerkamy tutaj. Mam jakiś krem. Też oczywiście później zobaczę i Wam powiem, co to za krem. Tak wygląda, taki krem. Więc później zobaczę. Tłumaczu. I kolejny to będzie ten. Też dwa okienka. Mam. To pewnie jakaś kredka będzie. Tak mi się wydaje. Tak, znów kredka do ust. Czy będziemy mieli kolejną szminkę? Taka fajna kredka do ust. Więc fajnie. I ósemka. Mam coś takiego małego. Temperówka. Czy jak kredkę mam, to musi być też temperówka. Ściągnę tę temperówkę. Dobra. Taka temperóweczka. Temperówek mam dużo. I teraz... A, maksofonek nie będzie. I tu szukam siódemki. Oczywiście siódemkę tutaj mam. Dobra, tutaj mam taki produkt w siódemce. To jest żel do brwi. W takiej ładnej tubce. Czym jak on wygląda ten żel do brwi? Taki. I to chyba jest przezroczysty żel. To nie jest jakiś kolorowy. Więc fajnie. Taki pędzelek. Czyli jak mieliśmy do brwi żel, to mamy też pędzelek. Więc fajnie. Szóstkę nadal się nie znalazłam. Taki ładny, fajny pędzelek. I to jeszcze zieloną taką skówką. Więc fajnie. Będzie do brwi. Jest kolejna rzecz. Teraz może Maybelline. I tę siódemkę już tutaj mam. Sporo dzisiejszych rzeczy jest. Dlatego, że wczoraj nie otwieraliśmy żadnego okienka. Kredka do brwi to tu liner albo liner do oczu. Więc to jest kolejna rzecz. I ósemka. Mam tutaj nawet taka malutka ósemka.
Lakier do paznokci. Taki ludzie koło kosz. Dobra. To jest kolejna rzecz. A tutaj jeszcze ten z Revolution, też dwa okienka. Tutaj mamy, o, malutki. Poprasowałam trochę. Cień do powiek, taki ładny, śliczny, taki malusieńki. Tak wygląda taki ten cień. Piękny, błyszczący, więc super. I ósemka jest tutaj, taka malutka ta ósemka. A, malutka, ale coś tutaj fajnego jest. Rozświetlacz taki malutki, fajny. Już myślałam, że będzie kolejna temperówka. Taki fajny rozświetlacz. Taki śliczny. A jego stosu czuję. O, taki delikatny. Może to się da więcej krycie. O, piękny rozświetlacz. Taki maleńki. Więc fajnie, cieszę się z tego. Mam otworzony na dzisiaj. Teraz tutaj, może z peknika teraz. Dwa okienka. Czyli tak, tutaj to mogę już położyć, <laughs> ten mój, bo tutaj nie potrzeba. Siódemka mamy tu. Zobaczymy, co tutaj mamy. No, sporo rzeczy się nazbierało, jeśli chodzi o te kosmetyki. Będzie komu dawać. Tutaj mam to z witaminą C. Taki produkt. No, coś pielęgnacja, więc fajnie. To jest krem pod oczy, więc fajnie. Więc super fajna pielęgnacja. Jak pokażę to, jak wygląda ta tubka. Więc fajnie. Więc pielęgnacja super. Oczywiście nigdy nie miałam krem pod oczy, czy baza to jest pod cienie. Chyba baza bardziej chyba niż krem pod oczy. Tak mi się zdaje. I numer 8 mam. Mam numer 8. Tutaj mamy cień do powiek.
Też taki ładny. Oczywiście pójdzie na prezent na pewno. Jest ładny. I Katarzyna dzisiaj wszystko. A teraz Catrice. Kalendarz, który trzeba naszukać się, żeby coś znaleźć. Siódemka jest tu. Znalazłam od razu siódemkę. Tutaj mamy coś takiego, taką fajną gwiazdeczkę. Ui, jaka fajny balsam. Super. I myślę, że ten, co ostatnio właśnie mieliśmy, to był chyba do tego. Mi się wydaje, że był do tego właśnie balsamu. Więc fajnie. To jest minus, że ty widać, co tutaj jest, nie? Ale pomysł. O, jest ósemka. Nie głupi. Jak fajnie zrobili, że są w takiej właśnie kosmetyczce. Bo kosmetyczka zawsze się przyda. Tutaj mamy sporo rzeczy, naprawdę. Teraz jakbyście widzieli. I lakier. Więc mamy drugi lakier. Taki Catrice. Lakier. Więc fajnie. Teraz przejdziemy do podsumowania. Przetłumaczyłam ten z Belei produkt i to jest kremowy żel pod prysznic. Ładnie pachnie. A to jest krem na noc. Więc to są dwa produkty, które przetłumaczyłam. I to jest rozświetlający pod oczy. Tak dziwnie tak mi się przetłumaczyło, że to jest rozświetlający chyba krem. Pod oczy czy na oczy. Więc tak to właśnie wygląda. No tutaj mam podsumowanie. Dobra, i tutaj mamy tyle tych rzeczy, które dzisiaj znaleźliśmy w kalendarzach adwentowych. <coughs> Teraz powiem Wam, co mi się najbardziej z tych rzeczy podobało. Na pewno ten balsam z Catrice. Na pewno ten rozświetlacz z Revolution. Bardzo ładny. Ten cień fajny. Jeszcze gąbka. Więc te rzeczy mi się najbardziej podobały w kalendarzu. To jeszcze nawet może być. Ten lak jeszcze ładny jest do paznokci. Więc te rzeczy mi się najbardziej podobały. I oczywiście widzimy się później. Ja już będę kończyć ten film, tego vloga, Vlogmasa na dzisiaj. I chciałam pokazać to, co właśnie zapomniałam Wam pokazać w podsumowaniu, właśnie tą eyeliner w kalendarzu. Myślę, pokazuję. I to też mi się bardzo podobał ten eyeliner, taki ładny, taki w ogóle precyzyjny.
Końcóweczka, więc fajny. Chciałam wam pokazać właśnie tę rzecz, co właśnie zapomniałam wam pokazać, bo on był w koszyczku i schował się i właśnie nie mogłam znaleźć i zapomniałam w ogóle o nim. No i dobra, kochani, jutro się widzimy. Oczywiście uciekam na dzisiaj i jutro zapraszam was na jutrzejszego oczywiście VLOGMASA, więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, hej i miłego wieczorku.